A szły z nim wielkie tłumy. On zwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie obliczy wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby dokończyć, wszyscy, którzy by to widzieli, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał dokończyć. Albo który król, wyruszając na wojnę z innym królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, to gdy tamten jest jeszcze daleko, wyprawia poselstwo, prosząc o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.